Reprezentacyjna sala Zeus w hotelu Mazurkas. 29 września 2013. Odbyła się tu wielka gala benefis Bernarda Ładysza. To już 91. urodziny wielkiego mistrza. Ach, co to był za bal, chciałoby się powiedzieć. Orkiestra Wojska Polskiego w strojach szwoleżerów, chór zespołu artystycznego Wojska Polskiego, gwiazdy sceny, Wiesław Ochman, Małgorzata Walewska, Remigiusz Łukomski oraz wielu artystów opery. Generalicja, artyści, wielki biznes. Bernard Ładysz śpiewał i to jak, a nawet tańczył. Raz jeszcze ten wielki artysta zawitał do naszych serc. Tym razem w hotelu Mazurkas. Było tu ponad 800 osób.
Panie i panowie, nazywam się Andrzej Hulewicz i jestem współwłaścicielem Mazurkas Conference Center i biura podróży Mazurkas Travel. I chciałbym Państwa bardzo, bardzo serdecznie przywitać na dzisiejszym wieczorze. Powitała Państwa Orkiestra Wojska Polskiego pod dyrekcją majora Artura Czeryszewskiego.
Utwór, który wykonała orkiestra, jest wykonywany po raz pierwszy i nosi nazwę Mazurek. Jest mi niezmiernie miło powitać autora tego utworu, pana Marka Sewena. Ostatnio często się spotykamy z panem Markiem Sewenem i wpadł on na wspaniały pomysł, aby naszą działalność, zresztą już 23-letnią, uświetnić tym utworem. Mazurkas Travel istnieje od 23 lat, zajmuje się turystyką przede wszystkim przyjazdową do Polski i ponieważ ten Mazurek cały czas tu się powtarza, to właśnie nam przyświecała na początku idea, aby Polskę propagować poprzez muzykę, organizować podróże dla turystów zagranicznych po Polsce z dużą zawartością polskiej muzyki. Dlatego nazwaliśmy się Mazurkas. Bardzo dziękuję w imieniu całej firmy, panie Marku, za to, że uświetnił pan naszą firmę takim wspaniałym prezentem i na pewno będziemy zawsze o tym pamiętali.